Są pytania?
Wybuchnie elektrownia atomowa na Ukrainie? Pan jest specjalistą wschodu, więc pan wiele wie, ma swoje kontakty. Ponoć Ruscy się wycofują. Panie profesorze?
Proszę, nie, nie, nie. Zagrożenie, jeżeli chodzi o zagrożenie wybuchem elektrowni atomowej, czy w ogóle zagrożenie atomowe, ono jest na stosunkowo niskim poziomie. To nie jest w tym rzecz. Decydujące będą najbliższe miesiące, ale z innego punktu widzenia, dlatego że w gruncie rzeczy to zaangażowanie, ogromne zaangażowanie Zachodu, dostarczanie nowych rodzajów broni, wszystko musi się skoncentrować w najbliższych 4-5 miesiącach, bo jeśli nie, to wchodzimy w kampanię wyborczą w Stanach Zjednoczonych. Będzie to rozgrywane wewnątrz Stanów w kampanii. Może się okazać, że to wsparcie jest mniejsze. Ja nie spodziewam się, żeby go nie było. Spodziewam się rozwiązania takiego, że będzie ono mniejsze, a wtedy ten konflikt by się w gruncie rzeczy rozciągnął na nieznaną nam dzisiaj liczbę lat, bo to można sobie wyobrazić, że ten konflikt jest ciągnięty przez Rosjan jeszcze długi czas. To, co dzisiaj widać z najnowszych badań opinii publicznej w Rosji, mimo poparcia dla wojny, duże nastawienie na negocjacje, co jest taką wewnętrzną presją na Putina, żeby doprowadził do jakichś negocjacji. Coraz więcej sytuacji, coraz więcej informacji pojawia się, że Rosjanie wysyłają sygnały do Stanów Zjednoczonych, żeby rozpocząć jakieś rozmowy z Ukraińcami. To widać, że słabnie reżim Putina. Tam mamy do czynienia z taką sytuacją, że otoczenie Putina zorientowało się, że przeciąganie tej wojny i władztwa Putina na czele państwa rosyjskiego no zagraża samej integralności Rosji. To jest dzisiaj istotny wektor, czyli najważniejsza sprawa, najbliższe miesiące na froncie, tak żeby Ukraińcy mieli dobrą sytuację wyjściową do rozpoczęcia negocjacji. Jeżeli chodzi o Rosję, najważniejszy proces to to, co widzieliśmy w ubiegłym tygodniu w kontekście buntu Prigożyna, czyli walki w zapleczu Putina, które Putin jeszcze jest w stanie jakoś moderować, bo jeszcze przy pomocy pewnie jakichś tam kanałów, o których nie wiemy, udało mu się jakoś tego Prigożyna utrzymać w jakichś ramach, ale jednak widać już, że Putin nie był w stanie powstrzymać tego konfliktu tak, żeby on się nie rozlał i no jednak świat zobaczył Putina przez moment z gołym tyłkiem i to był fakt. To nie była, jak niektórzy w Polsce mówili, jakaś mistyfikacja. Nie wykluczam, że Putin, wiedząc, że w swoim otoczeniu ma tlący się bunt, dokonał jakiejś prowokacji, żeby to wyszło na wierzch taką metodą stalinowską, ale później to wyraźnie mu się wymknęło spod kontroli. My się zajmujemy dzisiaj nie analityką. Ja bym chciał żyć w kraju, I źródło naszego zaangażowania to jest takie, żebyśmy mieli pewność, że ktoś pilnuje bezpieczeństwa, szczególnie tutaj. Bo faktycznie jednym z newralgicznych punktów w tej wojnie jest Białoruś, ale nie ze względu na Wagnerowców, nie ze względu na bombę atomową, tylko ze względu na cały zespół elementów, które powodują, że jeżeli któregoś dnia zabraknie Łukaszenki, na przykład zostanie zgładzony, to będzie 2-3 tygodnie na nowy układ wokół Białorusi. Bo nagle się okaże, że społeczeństwo białoruskie jest prozachodnie, ono ma inny charakter niż społeczeństwo rosyjskie. I to wyraźnie widać w różnych badaniach i zachowaniach tego społeczeństwa. I Polska stanie przed wielką szansą i wielką możliwością, ale też ja się boję, żeby ta możliwość nie została zniweczona. Żeby się nie okazało, że nie mamy możliwości oddziaływania na przykład na państwa zachodnie, tak żeby właściwie zareagować na kryzys na Białorusi, bo kryzys na Białorusi przyjdzie. Jak się nieformalnie rozmawia, to wszyscy państwu to powiedzą, tu czy tam. A wróciłem teraz z takiej zamkniętej konferencji w małym gronie międzynarodowej, to eksperci nie mają wątpliwości. Kryzys zacznie się od Białorusi. Ale strasznie mnie wkurza to, co robi obecny rząd, na przykład jeżeli chodzi o Wagnerowców. To znaczy tydzień temu wicepremier rano nie wiedział o tym, co się wydarzyło. Potem się tłumaczyli, że miał nagrany ten wywiad. No toż kurczę, nie trzeba było Metternicha do tego, żeby zrozumieć, że miał nagrany. Ale jak miał nagrany i wstał przed 8:30, to powinien go wycofać i Chopina powinni grać, nie? Jak można puszczać wywiad, w którym nie wspomina się o kluczowych kwestiach z zakresu bezpieczeństwa? Potem 2 dni się z tego śmiali, a następnie ogłosili, że jednak jest niebezpieczeństwo ze strony Prigożyna i jego Wagnerowców i wszystko znowu odwrócili w drugą stronę. I to jest też element, dzisiaj są czasy bezpieczeństwa. Proszę Państwa, to nie ma wątpliwości. Bywają w historii czasy, kiedy ludzie się koncentrują na kwestiach na przykład indywidualnej wolności, bywają czasy, kiedy ludzie mówią o bezpieczeństwie. Dzisiaj są czasy bezpieczeństwa. Ten rząd nie jest w stanie zapewniać bezpieczeństwa w takim zakresie, jak tego oczekują nowoczesne społeczeństwo. Myślę tu o bezpieczeństwie militarnym, ale też bezpieczeństwie zdrowotnym, ale też bezpieczeństwie zdrowotnym, ale też bezpieczeństwie finansowym. To jest kwestia inflacji i tak dalej, i tak dalej. Przepraszam, bo się rozgadałem, zwykle tak nie czynię. Czy są jakieś pytania? TVP nie ma pytań o kwestie migracyjne? Wszystko jest jasne. Dziękuję Państwu bardzo. Do widzenia.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.